Cześć moi drodzy, witam na kanale Good Luck. Zapraszam na kolejny odcinek serii zdrapkowej, na który przygotowałam zdrapki o łącznej wartości 40 zł. Mamy super linię, oczywiście wydrapane, Boom 777, 500 tysięcy w diamentach, białe złoto, premia i ekstra pensje. Zobaczymy, co dzisiaj zdrapki przyniosą. Trzymajcie kciuki. Tutaj mamy ostatnie dwa symbole, na razie nie ma żadnej linii. Zapewne będzie arbuz, który nic nie daje. No i zobaczymy, co jeszcze. Mamy łódkę. Łódkę mamy tutaj. Łódkę mamy tutaj. Tutaj i tutaj. Czyli nic nam nie dało. No i tak jak mówię, pewnie ostatni będzie arbuz, dokładnie. Czyli zdrapka jest przegrana. I od razu lecimy dalej. Mamy ekstra pensję. Tak. 13, 3, 13, 3, 15 i 35. My mamy tak. Ekstra pensja 9, 12, 32, 16, 17, 8, 34, 4 i 33. Czyli zdrapka jest pusta. Idziemy dalej. Premia. 3 lub 2 takie same symbole. Mamy arbuz, arbuz i biedronka. Pik, karo, moneta. Winogron, podkowa, trefl. Trefl, worek, pik. Biedronka, moneta, karo. Śliwka, winogrono i kier, worek, karo i podkowa. I mamy tutaj 5 zł. Ok. Teraz mamy białe złoto. Mamy 23, 6, 12, 35. A my mamy 14, 34, 33, 7, 11, 4 też nie ma, 32 nie ma, 25 nie ma, 15 nie ma i 16 nie ma. Szukamy, mamy C i B. Ok. Teraz mamy diamenty. Szukamy 25, 15, 26, 31 i 22. Mamy 34, 27, 28, 11, 9. Pierwszy rządek jest pusty. Mamy 32, blisko, 40, 35 nie ma, 4 też nie ma, 12 nie ma. Idziemy dalej. Mamy 14, 36, mamy 26, 39 nie ma, 13 nie ma, 3 też nie ma. I ostatni rządek. Mamy 38 nie, 24 blisko, 21 blisko, 30 blisko i ostatnie 19. Sprawdzamy, mamy N i C. Kolejna zdrapka pusta. I na koniec zostało nam BUM 777. Mamy numerek 1, zobaczymy. Mamy pierścionek, diament, bank. Dzwon, worek, ananas, diament, banknot, pomarańcza, korona, jabłko, serduszko, podkowa, banknot, pomarańcza, winogron, koniczyna, podkowa, garnek, winogrono i koniczyna. A teraz druga strona. Mamy worek wiśnia, zapomniałam, jak to się nazywa, wiśnia, arbuz. Mamy safe, wiśnia i banan. Pik monety, ananas. Serce, cytryna, bank. Safe, pierścionek, cytryna. Jabłko, złoto, gwiazda. Banan, arbuz i garnek. No nic. Na 40 zł zwróciło się 5. 35 zł na minusie. Będziemy to odrabiać. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam wszystkich. Hej!